Witam Was bardzo serdecznie na kanale sklepu Craft O Clock, z tej strony Asia. Moi drodzy, przez kolejne cztery soboty będziemy widzieć się na wspólnym tworzeniu albumu zimowego. Ja postawiłam na album zimowy z przepięknej kolekcji Carols in the Snow. To jest przepiękna kolekcja zachowana w takich barwach, kolorach błękitów, mniej więcej przełamanych z zielenią. Jest przepiękna. Kiedy zobaczyłam ją po raz pierwszy, po prostu zachwyciłam się nią bardzo, bardzo. I postanowiłam, że album powstanie właśnie z tej kolekcji, a więc będziemy tworzyć wspólnie albumik. On będzie miał cztery karty, będzie w takiej orientacji poziomej, ale to wszystko zobaczycie. Dzisiaj chciałabym organizacyjnie tylko opisać, z czego będziemy korzystali, pokazać, jak to będzie tutaj mniej więcej wyglądało i jeszcze zrobimy sobie bazę. Także myślę, że jakoś to uporządkujemy wszystko. Kolekcja, tak jak już wspominam, jest przepiękna. Wszyscy na pewno ją znacie. Ja mam przygotowany jeden zestaw arkuszy takich trzydzieści na trzydzieści z tej dużej kolekcji. Myślę, no cudowny, ja uwielbiam takie papiery. Myślę, że wystarczy. Tu mamy taki sweterkowy. Ten jest obłęd. Na tą koncepcję albumu, jaką ja mam, to właśnie chyba będę bardziej korzystała z tych, z tych właśnie arkuszy takich bardziej mniej, mniej wzorzystych, ale to wszystko zobaczycie. Tu znowu mamy taki sweterkowy. Te papiery na pewno wszyscy znacie, bo jak to się mówi, maglowane już były wszędzie, bo, bo jest, kolekcja jest strzałem w dziesiątkę. Jest tak w moim guście. No i cóż piękniejszego od tych przepięknych kart, które są, mm, wiecie, do, do notatek różnych, ale z tyłu też jest piękno w takie śnieżynki. Ja będę korzystała jeszcze. Ja tak, wiecie, mam przygotowane, zobaczymy, jak to będzie w trakcie tworzenia. Mam już taką wizję ogólną, ale wiadomo, że to się zmienia. Są napisy drukowane, pisane, bardzo fajnie, takie świąteczne. Jeszcze w kolekcji jest zestaw pięknych brokatowych, brokatowanych tych cyferek do grudniowników. Ja raczej nie będę z tego korzystać, bo nie będziemy ro- robić grudniownika, ale, ale jest, więc jeżeli ktoś byłby zainteresowany. Oczywiście dejkatsy, cudne, przepiękne, wspaniale kolorystycznie, wzorniczo dopasowane, brokacone. Są karty do Project Life'u, więc no zobaczymy jeszcze. Ja na razie, że tak powiem, w moich planach tak nie przewidywałam, ale różnie może być, ale są. Powycinane mam już oczywiście przygotowane i to jest arkusz numer jeden chyba. Tak, numer jeden.
To są te, wiecie, wiecie, choineczki, zwierzaczki, ptaki, takie piękne są kompozycje i to jest wszystko cudnie brokatowane. Ja jestem po prostu zakochana w tych papierach. I ogólnie ta kolorystyka, ja, ja, ja bardzo, bardzo ją lubię do takich właśnie zimowych stricte projektów, czyli te takie tradycyjne kartki świąteczne w kolorach takiej czerwieni, zieleni, no wiecie o co chodzi, a już takie zimowe albumy w tych błękitach mroźnych. No kolekcja jest cudna. I jeszcze są domki. Kolejna arkusz, dwójeczka. No tutaj to, kiedy to zobaczyłam, to nie będę opisywać. Cudowne poisencje w kompozycji białe, niebieskie, te jagódki takie mm, ostrokrzewy. To są owoce ostrokrzewu chyba, bo jakby inaczej. E, mamy anyż, mamy w ogóle takie gałązeczki śliczne, szyszki do wycięcia. Kolejny arkusik jest taki superaśny, też brokacony oczywiście. E, pierniczki są, prezenciki, bombki, takie te, wiecie, laski, też takie mi się podobają, bo to są pierniki, ale, ale świetne, świetnie wyglądają te laseczki. E, kolejny to jest arkusz numer cztery. To właściwie są, ja w ogóle kiedy zobaczyłam to pierwszy raz, pomyślałam o takich, wiecie, wyciąć sobie etykiecikach do prezentów, ale zobaczymy, może też wykorzystamy to w albumie. Na razie ja tylko pokazuję, że są i na pewno będzie, myślę, że będzie koperta. No tutaj już one nie są brokacone. Są trzy pudełeczka i jeszcze takie dodatkowo świetnie wykorzystane miejsce, oczywiście do, wykorzystano to miejsce, żeby nie było zmarnowane i też są fajne rzeczy do wycięcia. Także tak by wyglądały tutaj rzeczy, z których będziemy, będę, mam zamiar korzystać. Nie chcę tutaj zabrać. I moi kochani, wykorzystam do pracy dwie okładki w takie przecierane, fajne, delikatnie błękit, błękitno-beżowe w grochy. I to jest okładka L i okładka S, czyli ta największa i ta najmniejsza. To będziemy obijać okładkę, a tutaj będziemy robić system hidden hinge, żeby to fajnie się trzymało. Ja już okładkę sobie docięłam i obkleiłam. Także jeżeli będziecie ze mną pracować, okładka ma dokładnie dwadzieścia dwa centymetry na piętnaście centymetrów. Obie mają tyle samo. Jeszcze raz dwadzieścia dwa na piętnaście. I ja sobie obklejam taśmą dwustronną. Ona nie musi być jakąś super mocną, wiecie, nie wiadomo jaką taśmą, bo zauważyłam, że ten papier właśnie taki dużo fajniej znosi, dużo fajniejszą przyczepność jednak ma do tej taśmy takiej dwustronnej i w ogóle wygląda to tak ładnie, gładko, chyba że na przykład klejąc potem fajnie sobie klej rozprowadzicie równiutko po, po tych swoich panelach, no to wtedy też nie będzie problemu większego. I teraz słuchajcie, jest jeszcze opcja grzbietu. Nasz będzie poziomy albumik.
Grzbiet, podam wymiary, znaczy on wysokość ma oczywiście piętnaście centymetrów, natomiast dokładnie wymiar podam w momencie, kiedy zrobimy sobie razem ten system hidden hinge, bo ja tak najczęściej sobie robię, że wiecie, robię te odstępy, chcę mieć troszeczkę szersze, bo będą bogato zdobione karty, więc ten, ten grzbiecik nam się ukształtuje w momencie, kiedy już będzie pozaginany cały hidden hinge i wtedy będziemy wiedzieć, jaką będzie miało szerokość. To też jeszcze podam. Także to są rzeczy, które będą nam potrzebne. Tak jak już wspominałam, album będzie w takiej wersji poziomej. Karty będą zdobne. Będę starała się je robić po raz pierwszy w takim klimacie bardziej layoutów. Mam nadzieję, że mi się to uda. Mam w głowie już zarys, pomysły. Tak więc, kochani, zobaczcie, mam powycinane już te arkusze, które Wam przed chwileczką pokazywałam. Było wycinania mnóstwo, ale fajnie jest sobie to wszystko przygotować wcześniej, żeby potem mieć tę możliwość tylko po prostu dobierania sobie elementów do, do pracy. Jeżeli coś nam, wiadomo, zostanie, bez problemu wykorzystamy to do kartek świątecznych, więc nic tutaj się nie zgubi. Ja mam wszystko wycięte, wszystko mam przygotowane. Zrobimy sobie teraz okładeczkę, czyli po prostu bazę albumową i zabieramy się do pracy. Zapraszam Was bardzo serdecznie. W porządku, moi drodzy, zaczynamy. <clears throat> Ja jeszcze zanim zacznę robić hidden hinge, chciałabym tylko zaznaczyć, żebyście zwrócili uwagę, że te mniejsze okładki są z jednej strony na dwadzieścia trzy centymetry, a z drugiej są na dwadzieścia jeden, więc ja sobie wykorzystuję tę stronę dwadzieścia trzy, wiadomo, żeby była szersza i piguję e, dwa równe odstępy, jeden szerszy, dwa równe, jeden szerszy i potem będę to wszystko przeginała. Także zaczynamy.
W porządku, moi drodzy, mamy pozaginane wszystko. Zginamy to w ten sposób, że tak jak widzieliście na filmiku, robiliśmy odstęp centymetr, centymetr, półtorej, centymetr, centymetr, półtorej i tak dalej. I teraz te dwa centymetrowe musimy tak złożyć, żeby nam się potem zgięły w taki, w taki płateczek. Teraz to sobie wszystko podkleimy. No tu widzicie, po bokach zostało nam tyle samo, to będzie na nasze boki albumowe. A teraz to sobie, tak jak mówię, już podkleimy, żeby fajnie posklejać, więc sklejamy tylko te wąskie paseczki centymetrowe i tak powstanie nam nasz, nasze skrzydełko hidden hinge. W porządku, zobaczcie, tak powstały nam cztery skrzydełka, na których będą mieściły się nasze karty. I teraz jak już widzę, że w miarę mi to tutaj fajnie wszystko równo wyszło, to teraz w tym momencie sobie dotnę na wysokość tego mojego hidden hinge'a, jaki potrzebuję, a ja potrzebuję na piętnaście centymetrów. Mogłabym te papiery dociąć od razu, ale ja staram się zawsze zrobić najpierw ten system, żeby potem sobie ewentualnie, gdyby coś mi nie wyszło, równiutko dociąć. Ale w związku z tym, że tutaj wyszło mi to wszystko fajnie równo, nie widzę, żeby tutaj jeszcze sobie przyłożę, żebym tu miała jakieś uskoki, <laughs> jak to się mówi. Jest ok, jest równiutko, więc teraz mogę sobie wziąć linijkę i odciąć sobie taki piętnastocentymetrowy kawałeczek. O, nie wiem, czy wam nie włożę głowy. Jeżeli ktoś się boi, że będzie miał potem problem z tym albo nie będzie chciał tego tak docinać, to może sobie od razu dociąć tą karteczkę na taką wysokość, jaką on potrzebuje. Tak jak mówię, ja zawsze wolę robić to w ten sposób, bo mam pewność teraz, że mam to fajne, równe. I teraz też w tym momencie, moi kochani, wychodzi nam, ile będzie miał nasz grzbiet, bo jak sobie dołożymy, spójrzcie tutaj te nasze skrzydełka, albo może ja to odwrócę na lewą stronę, bo będzie to lepiej widać, czyli gdzie się nam kończy skrzydełko i tutaj akurat nam się kończy też na połówce, więc sobie dodajemy, ja sobie daję półtorej, yy, chociaż zobaczymy, może tu nie trzeba będzie tyle, ale tutaj już sam, sam ten, e, sam ten hidden hinge, który mamy gotowy, ma cztery i pół centymetra, więc jak ja sobie dodaję tutaj centymetr na przykład i tutaj centymetr, to będzie pięć i pół. To myślę, że to nie jest takie bardzo szerokie. Czekajcie, zobaczymy. No, więc myślę, że po centymetrze. Mhm.
No powiem Wam, sama mam teraz dylemat, bo, bo czekajcie, zaraz zobaczymy, jak sobie to tutaj damy. Jak będziemy potem montowali, to będziemy to zaginać w tym momencie tutaj i tutaj, dobrze mówię? Nie, i tutaj to jest półtorej chyba. Tak, dobra. Czyli tak będziemy sobie go zaginali mniej więcej. To mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i pół. Ja sobie tak zrobię dla bezpieczeństwa, bo wtedy będę miała pewność, że te ozdoby, które będę umieszczała wewnątrz albumu, nie będą powodowały tego, że on będzie się tak mocno rozciągał, a też do końca jeszcze nie wiem, co tam będę robić na samym przodzie, na samym tyle, więc zrobimy sobie o półtorej centymetra. Tak więc już zobaczcie, tutaj dodajemy półtorej, tutaj dodajemy półtorej, czyli siedem i pół centymetra. Tak więc zobaczymy, czy nam starczy tego ścinka. Na styk, zobaczcie. Akurat na styk siedem i pół centymetra będzie miał nasz grzbiet. Nawet jakby tutaj było, wiecie, mniej, to też może być mniej, ale ja zawsze robię to w ten sposób. Potem miałam ciężko dopasować ten hidden hinge, a zobaczcie, jak go teraz przyłożymy sobie, bo musimy właśnie o tym pamiętać, że kiedy zrobimy te skrzydełka, to musi nam zostać jeszcze tutaj zapas z boków, który będzie nam oddzielał okładkę tą przednią i tą tyl-, tę tylnią, więc tutaj też ten marginesik musi być, jaki mamy mniej więcej między tymi, e, naszymi płateczkami. Także zobaczcie, jest moim zdaniem idealnie. Nic dodać, nic ująć. I co? Teraz, moi kochani, tu sobie musimy obkleić cały ten system, wzmocnić i zrobić go na tyle mocno, żeby on nam potem fajnie się przykleił do, do tego naszego grzbietu. I co najważniejsze, to będzie już gotowe. Aha, i jeszcze sobie obkleję od razu, o, okładka poleciała, obkleję sobie też tymi taśmami ten grzbiecik, jak już mam gotowy. No i będziemy zabierali się do montowania całej okładki. I takim sposobem mamy wszystko gotowe, czyli mamy docięte te nasze okładki, przednia, tylnia na dwadzieścia dwa i piętnaście centymetrów, dwadzieścia dwa na piętnaście i grzbiecik y, zrobiliśmy sobie na siedem i pół centymetra na dwadzieścia dwa i on będzie w taki sposób. I nasz hidden hinge Jak mamy te piętnaście centymetrów, to też można sobie tam ciutko skrócić, żeby on taki był, wiecie, tak na luźno nam wchodził. Tutaj grzbiecik sobie obkleiłam. To, tak jak Wam mówiłam, też jest wszystko poobklejane już, bo to strasznie dużo czasu zajmuje, a myślę, że nie jest to jakimś skomplikowane. Więc i teraz, kochani, jeszcze wa- ważna rzecz. Ja sobie zawsze, tak jak każdy chyba, obcinam pod skosem te skrzydełka. Tutaj. Bo wtedy łatwiej nam się będzie montowało karty, czyli kiedy będziemy je potem już wpinać do całości albumu, będzie nam dużo, dużo łatwiej nasuwać je. One będą już, wiecie, obklejone, uzupełnione, więc no wiadomo jak to jest. Także spokojnie tutaj sobie pod kątami fajnie, o, podocinamy. Lepiej to robić, kiedy jeszcze mamy nie obklejo-, nie wklejony ten hidden hinge. Ja bardzo często zapominam o tym i potem dużo, dużo trudniej jest go montować, kiedy już mamy te karty gotowe. I teraz tak, zobaczcie. Mam nadzieję, że to uchwyci, ale no myślę, że to... I teraz mamy tak. Tak, tak, tak. Dobra, ja mam przygotowany taki zawsze mój szimelek, czyli dwie sklejone takie bermaty, te z których ja zawsze używam, więc ta odległość między jedną i drugą kartą to najczęściej są dwie takie złożone bermaty. Ja tak zawsze sobie to robię. No i co? Pozostaje nam to wszystko obkleić w okładkę. Tu potem sobie tylko dotnę na dole i przymocować ten nasz hidden hinge. Więc jedziemy z tym światem.
Moi drodzy, fajnie nam to wszystko przyschnęło. Ja sobie już to tutaj zostawiłam, jak widzieliście, bo ja to wolę, żeby, żeby te wszystkie miejsca nam się fajnie wygoiły z klejem. I w międzyczasie mam docięte już okładki, to sobie dzisiaj zrobimy, bo nam to dosyć szybko poszło. Okładki docinam zawsze ciut mniejsze niż jest strona cała, więc tutaj mam dwadzieścia jeden mniej więcej i osiem, dwadzieścia jeden i osiem na czternaście i osiem, a tutaj mamy czternaście osiem na tam siedem chyba i pół, bo tu troszeczkę to grubiej wychodzi, więc spokojnie można. E, także od razu sobie wmontujemy tutaj mm, okładkę, papiery na okładkę. Tylko ja muszę pomyśleć jeszcze, mm-hmm, I pewnie na chwilę ucieknę, żeby tutaj pomyśleć nad wstążeczką, jaką będę chciała zamykać ten album, bo muszę ją wmontować, zanim jeszcze przymocujemy sobie tę okładkę. Ale myślę, moi drodzy, że wstążeczkę znajdę i już nie będę tutaj się rozgadywać, tylko od razu zamontujemy. I na tym chyba dzisiaj skończymy właśnie na zrobieniu bazy, obklejeniu jej i zrobieniu jej w papiery i tak na zewnątrz będzie. Ja zawsze sobie właśnie najpierw kleję te okładki na zewnątrz, te, które tak sobie wybiorę, które mi się najbardziej podobają, które chcę, żeby były tutaj, a potem będziemy kombinować nad ozdabianiem okładki. Na razie zostajemy na obklejeniu jej.
I tak, moi drodzy, zobaczcie, poobklejane wszystko, także okładeczkę już mamy gotową. Wybrałam dechy, ukochane dechy z padającym śniegiem, a potem będziemy dalej myśleć, co tutaj zrobić. Ja jeszcze sobie to obmyślę. Tutaj oczywiście nie obklejam, bo jeszcze nie jestem do końca zdecydowana, jak tutaj pójdą te strony. W sensie, jakie będę wybierać papiery po kolei, więc no to wiadomo, że będzie mm, w trakcie. Ale system hidden hinge mamy. Ten, <laughs> okładkę mamy oklejoną, sznureczki mamy zamocowane. Zobaczcie, wybrałam takie, one wprawdzie są takie szare, można powiedzieć srebrne, w białe śnieżynki. Te papiery też tam są takie szarości, białe, te poisencje, więc myślę, że jak najbardziej będzie to tutaj pasowało. Zaraz sobie opalę, żeby mi się nie strzępiła. I na dzisiaj, moi drodzy, to jest wszystko. Widzimy się już za tydzień. Będziemy już przygotowywać strony, więc myślę, że zabawa się zacznie. Tymczasem życzę Wam wspaniałego tygodnia. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnej części. Pa!